Polska naprawdę bardzo ładny, bardzo ładnie gramy.
Potwierdzenie tego, co się dzieje na konferencji prasowej. Także jestem przekonany, że które biegnie swoim życiem.
Jak na razie jest ekstra.
Oczywiście tutaj gramy z mistrzami świata jak najbardziej, trzeba powiedzieć, ale nie wierzę, żeby nie w naszych głowach zawodników, w głowach zawodników polskiej reprezentacji nie było chęci zwycięstwa, bo to jest.
W ogóle tego nie widać, żebyśmy grali z mistrzami świata, a jeśli gramy z mistrzami świata, to uważam, że jesteśmy kurwa większymi mistrzami świata.
No to są sportowcy, to są ambitni sportowcy, którzy zrobią wszystko na pewno, aby w drugich 45 minutach potwierdzić, bo to trzeba potwierdzić dobrą dyspozycję z pierwszych 45 minut.
Prezentujemy statystyki z tej części spotkania. Ostatecznie, jeśli chodzi o to posiadanie, no, jest zbliżone. Generalnie Francuzi do przodu, ale to pozostało i patrzyłem wzrośnie uwagę na podobnym poziomie.
A jak?
Rzuty rożne były wyraźnie po stronie.
Nic nie zjebaliśmy jeszcze.
Tak, większość czasu nie spodziewalibyśmy się przed meczem, że tak to będzie wyglądało.
Co ty pierdolisz, że zjebaliśmy? Jest dopiero 1-0. Cały czas mamy jeszcze możliwość.
Natomiast tutaj Rafał fajnie pokazał tę sytuację z 37 minuty, gdzie mieliśmy tą najlepszą dla nas okazję Piotra Zielińskiego, strzał Dawidka, Kuba Kamiński.
Słuchajcie, mordy, musimy cały czas kibicować.
Ja zwróciłem uwagę na jedną rzecz. Pięciu naszych zawodników w polu karnym. Do tej pory było to niespotykane, no nie
Rzadkość.
A tą bramkę,
wiem, czy tak, to było nasze
Były nasze pole karne.
co przepuścili, to rzeczywiście nie była wina Szczęsnego.
pole karne. Także pięciu pole karne, pięciu naszych zawodników, to też pokazuje, że ta wiara jest, że
Obrońcy wina.
Obrońca wina.
zupełnie inaczej też nam się gra. Jak podejdziemy trochę wyżej, raz, że my możemy w linii defensywnej trochę bardziej odpocząć. No jak cały czas jesteśmy pod atakiem, pod pressingiem ataku przeciwnika, to też inaczej organizm funkcjonuje.
Nie no, też nie ma takiej presji przeciwnika.
Natomiast jak od czasu do czasu wyjdziemy i mamy tę piłkę przy nogach, nie ma znaczenia, że odpoczynek z piłką a nie bez.
Co ty w ogóle gadasz, komentator, jak Polska 70% trzymania piłki miała, no homo.
I tutaj widać, że pierwszy
Polska trzymała piłkę przez 70% czasu, jaka presja?
są takie dobre nadzieja, dobre wrażenie na drugie 45
Nie no, 50 chyba nie, 42.
No mordo, no przecież kurde, sam to mówiłeś zresztą, teraz co?
minut. Nie zapominając oczywiście, że gramy, jaka jakość po drugiej stronie, ale szanse są.
Na początku, kurde, mieli przewagę na
Zapytam człowieka, który za pirania swego czasu uchodził.
Trener, daj chłopakom teraz tam w bramce jakiegoś środku dobrego.
Zdecydowanie tak, bo tutaj w tej sytuacji
Coś. Niech koksiku może nie walą teraz, ale coś niech ten...
jednak dosyć taki mocny tutaj
Katar w Katarze.
Katar w Katarze niech będzie, sędzia.
Zieliński tam niego od czasu do czasu wykręcił tymi swoimi takimi fajnymi zwodami, tym przyjęciem kierunkowym,
Czy ten trener, kurwa. <clears throat>
15 minut mają teraz chłopaki, mogliby live'a odpalić i posłuchać paru porad.
żeby go balansem ciała, żeby mógł go zmylić.
Ta, no nie?
Szczęsny z ekipa Zajara.
W takim razie
Tak.
<laughs>
Polska na razie 0 do 1 przegrywamy, ale bardzo 45 minut reprezentacji Polski.
Winstonka cienkiego odpali, kurwa, w przerwie. Na live'ie zobaczy porady i od razu.
Ale on jest bramkarzem, on sobie może palić tak
Robert Mieczko, Marcin
On to normalnie
Na chuj mu
naprawdę, on nie ma ten...
zajarał.
kondycja, mordo, sorry.
No.
On normalnie po meczu jak karnego wybronił, to jeszcze kurwa w stroju bramkarza normalnie odpalił cieniaska,
Do zobaczenia, pa!
Co ty gadasz?
kurwa, i zajarał, no.
<laughs> Jaki wariat.
To jest cool, mordo.
Jaki wariat. Zajebiście. Au. Kurwa. Ale wiesz, co mnie zawsze zastanawiało też z perspektywy bramkarza? No tak, bo rzucasz się po tą piłkę, wszystko super, co nie? Ale jak wstajesz i tak idziesz dupką do góry <laughs> najpierw, wiesz co chodzi? No to przy bramkarzu cały czas powinno być no homo.
No w sumie cały czas łapią za kulę, co by nie patrzeć.
Bez kitu, kim jesteś bramkarzem no homo? Dlaczego no homo? Bo cały czas łapie piłkę. <laughs> Piłki łapie. <laughs> What's good, bro?
Dobra, panowie, wracamy tam teraz. Wracamy tam teraz i pokazujemy, jak się gra, panowie. Lil Yachty w tym roku przywiózł Woka do Polski, a ja bym chciał, żebyśmy chociaż kurwa dalej przeszli. Mimo wszystko. Jedną bramkę chociaż walnijcie teraz, kurwa.
Na pożegnanie z mundialem.
Przestań tak kurwa syru mówić, ty. Tutaj ludzie kurwa w emocjach są, a takie głupoty pierdolisz.
Proszę Państwa, wracamy na Al Thumama. Wciąż nie możemy odżałować tej końcówki, tego zejścia do środka Mbappé, tego podania do Oliviera Giroud, który strzela swojego 52 gola dla reprezentacji Francji.
No homo. Nie możemy odżałować tej końcówki. No homo. <laughs> Jest opcja w płaszczu, Zacharek.
Wyprzedza tutaj Thierry'ego Henry.
<laughs>
To zresztą jest czwarta bramka w historii Mistrzostw Świata, jeśli chodzi o najstarszego piłkarza. 36 lat, 65 dni ma dzisiaj dokładnie Giroud. Starsi byli tylko Roger Milla, strzelając dla Kamerunu, ponadto Gunnar Gren dla Szwecji w 58 roku, a także Varela dla Urugwaju w roku 1954. Nie ma zmian w drużynie francuskiej, nie ma też w zespole polskim.
Ludzie już uciekają z live'u, zobacz. Zaczęło się. Dobra, nara mordy, kończę.
Pytanie, Robert, jest jedno.
Chyba że chcecie posłuchać, jak gadam i komentuję mecz.
Jak będzie wyglądał ten mecz w drugiej połowie w kwestiach fizycznych, utrzymania dynamiki, szybkości, bo jednak pamiętajmy, że Francuzi z Tunezją w podstawowym składzie wystawili tylko Tchouaméniego i Varane.
Jak tak, to chociaż 10 łapek takich w komentarzach niech teraz się pojawi, to zostanę.
Tak trener Didier Deschamps wystawił 9 zupełnie innych zawodników.
Obawiałem się, patrząc na to, jak mało dynamicznie jesteśmy w fazie grupowej, jak słabo biegamy za Argentyńczykami generalnie tego meczu. Obraz jest kompletnie inny.